No co jest kurwa, listonosz? Przecież wczoraj był. Pewnie kolejne wezwanie do zapłaty. A niech spierdalają. Dask? Jakiś kurwa żart? Otwórz? Nie będzie mi rozkazywał. Dobra, co oni tam na was grali? Chcesz mieć więcej siły? No kto by nie chciał. Starożytna egipska energia już na ciebie czeka. Użyj zaklęcia Gagri Gagri i sprawdź, co się stanie. P S. Nie przyjmujemy zwrotów. Użyj zaklęcia Gagri Gagri. A, jebiemy to. Gagri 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 Gagri! No, tak jak myślałem. O kurwa! Michale, jam jest egipski kapłan z plemienia Piciu Piciu na małym półwyspie Bora Bora. A, ale to my się znamy? No tak, no jestem po prostu z innego wymiaru. A, i, i, i co tam dla mnie masz? Prosiłeś o egipską energię, dlatego... Nie dosłyszałem! Przyniosłem ci białko naszych przodków. Mój prapradziadek serdeczny Wunga Gunga używał go, jak biegał za tymi jeleniami. Spróbuj, nie pożałujesz. Nie, nie rzucaj, bo ja nie złapię.
Łap!
Mówiłem. Uuu. Wejgrafhi Haili Bioa Jeble. Dzięki! M G N Waygraphy Haili Bio Awala Jeble.